Witam, nazywam się Mateusz Andrzejewski i zapraszam na kurs języka H T M L w wersji piątej dla początkujących. Kurs ten będzie składał się z trzynastu odcinków. W każdym z odcinków zaprezentowane zostaną inne aspekty języka H T M L w wersji piątej. I tak kolejno będziemy mówili o tym, jak stworzyć pierwszą stronę w H T M L, jak wykorzystać element Canvas, jak obsługiwać multimedia, czym jest, jak działa i jak korzystać z geolokalizacji, co nowego w formularzach, czym są web workery, sandbox, obsługa drag and drop, nowe elementy języka C S S w wersji trzeciej, obsługa czcionek osadzonych, S V G oraz narzędzia przydatne podczas tworzenia stron H T M L. Czego będziemy potrzebowali w trakcie naszego kursu? Podstawowe narzędzia to wolny edytor tekstu i przeglądarka. W moim przypadku będzie to zazwyczaj Microsoft Expression Web, Visual Studio i Internet Explorer w wersji dziewiątej. W tym pierwszym odcinku, który jest wstępem do całego kursu, powiemy sobie krótko, czym jest H T M L w wersji piątej oraz postaramy się zrozumieć, jakie korzyści może przynieść nam jego stosowanie. Na początku roku dwa tysiące jedenastego konsorcjum W trzy C zaprezentowało oficjalne logo języka H T M L w wersji piątej, które ma na celu promować, upowszechniać i informować ludzi o powstaniu nowego standardu. Główne cechy nowego języka. Po pierwsze, rozwiązuje on praktyczne problemy, takie o których mówi się od lat. Po drugie, nie wymyśla koła od nowa. Jeżeli jakiś wzorzec implementowany jest wystarczająco często, jest dosyć popularny i często powielany przez różnych web deweloperów, H T M L pięć realizuje go deklaratywnie za pomocą znaczników czy też arkuszy stylu. Po trzecie, najważniejszy jest użytkownik. W razie konfliktu interesów ustawia priorytety w kolejności użytkownik, następnie twórca aplikacji W W W, twórca przeglądarki, twórca specyfikacji, a na sam koniec została zamknięta czystość teorii. Po czwarte, pozwala na przyjęcie funkcjonalności dotychczas oferowanej tylko przez pluginy. Pluginy nie zawsze są lub mogą być obecne na każdym urządzeniu i są kłopotliwe czasem w integracji z resztą dokumentu H T M L. Zatem w specyfikacji H T M L wersji piątej znalazły się takie znaczniki jak na przykład audio czy wideo.
Cechą języka, o której mówi się najczęściej, są nowe znaczniki. I o tych znacznikach powiemy sobie szerzej w kolejnym odcinku tego kursu. Mówiąc jednak o H T M L-u w wersji piątej, nie możemy ograniczać się tylko do nowych znaczników. Należy pamiętać, że jest to cały ekosystem z nowym A P I w JavaScriptie, również z możliwościami, jakie oferuje nam C S S w wersji trzeciej. I trzeba to rozpatrywać jako jedną wielką całość, która razem ze sobą połączona daje nam ogromne możliwości. Zapraszam teraz na krótkie demo, gdzie zaprezentuję kilka stron wykonanych z użyciem H T M L-a w wersji piątej. Na stronie Beauty of the Web znajdziemy wiele przykładów stron i portali, które wykorzystują już dzisiaj H T M L w wersji piątej. Zazwyczaj są to bogate interfejsy użytkownika lub proste, aczkolwiek interesujące gry. Zobaczmy kilka z nich. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy widzimy, że jest to zwykła strona H T M L, nie jest to żaden plugin Flash czy Silverlight. Widzimy więc, że część elementów dostępnych tylko przy użyciu pluginów możemy aktualnie zrealizować za pomocą języka H T M L w wersji piątej. Kolejna gra to bilard. Dodatkowe zasoby i przykłady możemy znaleźć na poniższych stronach. Zachęcam do przejrzenia i zapoznania się z treściami na nich zawartymi. Dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę i zapraszam już na drugi odcinek, w którym powiemy sobie, jak tworzyć strony H T M L wersji piątej, gdzie skupimy się na nowych znacznikach, jakie oferuje nam język. Zapraszam.